Dzień dobry. Być może zastanawiasz się nad swoją pierwszą wiatrówką, albo masz jakąś, ale nie spełniła Twoich oczekiwań. W tej prezentacji zobaczysz przegląd modeli wiatrówek dostępnych na polskim rynku. Wymienię ich główne cechy. Jakim prawem wypowiadam się w tym temacie? Po pierwsze, miałem około 30 wiatrówek krótkich, po drugie, ze znacznej ilości kolejnych strzelałem. Zatem moje opinie są na bazie osobistych doświadczeń, jak również błędów, głównie zmarnowanej kasy na pewne modele. Niniejszy materiał należy traktować jako zbiór sugestii. Być może pomogę Ci w wyborze i jak mówią, będzie Pan zadowolony. Zapraszam do oglądania. W pierwszej części filmiku przedstawię, jakie mamy konstrukcje wiatrówek pistoletów. Warto rozumieć, że budowa wiatrówki, czyli głównie to, czym wiatrówka jest zasilana, na przykład czy sprężonym powietrzem, czy kapsułką CO2, wpływa na większość jej cech użytkowych. W drugiej części będę omawiał poszczególne konstrukcje w rozbiciu na odmiany i poszczególne modele. Wymienię ich plusy i minusy i jak to wpływa na eksploatację w rzeczywistości. Na koniec wyrażę swoją opinię, jaka wiatrówka jest dobra na pierwszą i dla kogo. Część prezentowanych wiatrówek występuje w dwóch kalibrach, czyli 4,5 oraz 5,5 mm. Uważam, że kaliber 4,5 mm do strzelania rekreacyjnego jest znacznie lepszy, dlatego jeżeli są dwie opcje danej wiatrówki, to moje oceny dotyczą zawsze wersji w 4,5. Widzimy teraz podział na konstrukcję wiatrówek. Mamy kilka rodzin, można powiedzieć, że są cztery główne rodziny: sprężynowe, PCA, CO2 oraz PCP. Są też mniej znane rodziny, czyli wiatrówki systemu Brokok oraz hukowe. Idźmy od góry. Wiatrówki sprężynowe, czyli klasyka gatunku. Zasada działania polega na wykorzystaniu energii sprężyny. Przed każdym strzałem napinamy, a potem jak naciskamy spust, to sprężyna się rozpręża, tłok porusza się w cylindrze, sprężając powietrze i napędza śrut. Najbardziej popularne wiatrówki sprężynowe mają sprężynę mechaniczną, np. IŻ-53M. W czasie strzału sprężyna rozpręża się z dużą siłą i pistolet drga, co wpływa na punkt trafienia. Z tego względu wymyślono system antyodrzutu. Szkielet porusza się oddzielnie od chwytu. Takie coś mamy na przykład w pistolecie Blow H01. Inny rodzaj wiatrówek sprężynowych to te ze sprężyną gazową. Zamiast zwiniętego drutu mamy siłownik, taki jak w klapach bagażnika w samochodach. Przykładową wiatrówką tego typu jest Hatsan 25 Supercharger Vortex. Zjedźmy wzrokiem na dół. Na niebiesko mamy drugą rodzinę, czyli wiatrówki PCA. Skrót pochodzi od słów po angielsku Pre-Compressed Air, czyli na polski to będzie coś w stylu uprzednio sprężone powietrze. Przed każdym strzałem sprężamy powietrze w cylindrze, a potem jak naciskamy na spust, to jest ono uwalniane i napędza śrut. Mamy dwa typy w tej rodzinie. Jednokrotnego działania, czyli takie, w których sprężamy raz. Przykładem jest Beeman P17 i wielokrotnego działania, takie jak Crosman 1377, zwane czasem pompkami, bo możemy wielokrotnie sprężyć powietrze, aby uzyskać różne ciśnienie i energię śrutu. Jedziemy dalej. Na zielono są wiatrówki zasilane CO2. W tym przypadku rodzina jest bardzo duża. Okazało się, że pomysł wykorzystania energii w postaci sprężonego dwutlenku węgla W małej kapsułce jest bardzo skuteczny. Zbiorniczek jest mały, łatwo go wymienić. Największą grupą w tej rodzinie są repliki, czyli wiatrówki udające broń palną. Niektóre z nich działają z ogromnym realizmem, to te z systemem blowback. Zamek pistoletu po każdym strzale cofa się jak w prawdziwej broni. W tej grupie mamy dwie odmiany. Klasyczne, głównie na kulki BB, na przykład Walther CP99. Ich działanie najbardziej przypomina rzeczywiste pistolety. Druga odmiana strzela śrutem Diabolo, ale amunicja jest ukryta w małym bębenku, który obraca się pod naciskiem spustu. Tak mamy w Beretcie PX4. Na rynku dostępne są też mniej skomplikowane repliki bez systemu blowback. Są to albo konstrukcje takie jak z blowbackiem, ale po prostu pozbawione tego systemu, jak Colt Special Combat Classic, lub też inaczej zaprojektowane, używające magazynka bębenkowego, tak zwanego wianuszka. Przykładem może być Walther CP88. Kolejną grupą w rodzinie wiatrówek zasilanych dwutlenkiem węgla są pistolety, które nazwałem sportowymi. Nie udają one prawdziwej broni, ale są samodzielnymi konstrukcjami. Dzięki temu mają wiele korzyści. Szczegóły będę opowiadał w tym filmiku później. Przedstawicielem tego typu sprzętu jest Artemis CP1M. Ostatnia grupa to wiatrówki typu RAM. Skrót jest od słów Real Action Marker, czyli są to jakby markery paintballowe, ale mocno naśladujące broń palną w celu zwiększenia efektywności treningu walki z użyciem prawdziwego pistoletu. Jednym z nich jest TPM1. Mogą one strzelać kulkami z farbą, ale również gumowymi oraz z proszkiem drażniącym. Część sprzedawców reklamuje je jako broń do samoobrony, ale w praktyce nie nadają się one do tego ze względu na zbyt małą energię. Kolejna rodzina na czerwono to wiatrówki PCP. Skrót jest od słów po angielsku Pre-Charge Pneumatics, czyli po polsku to można przetłumaczyć jako uprzednio naładowane w sensie sprężenia powietrza pneumatyki. Tego typu wiatrówki stoją najwyżej w hierarchii broni pneumatycznej. Wyglądają tak jak Artemis PP700. Na żółto mamy zaznaczoną małą rodzinę systemu Brocock. Są to doskonałe emulatory rewolwerów. Powietrze jest sprężone w mini zbiorniczkach udających naboje. Popularną konstrukcją tego typu jest ME38 Magnum. Ostatnia rodzina to tak zwane wiatrówki hukowe. Energia do wystrzelenia śrutu jest z nabojów hukowych typu 6 mm Flobert. Są one świetnym odwzorowaniem broni palnej, niektórzy uznają je za broń palną, stąd też w Polsce ich legalność jest wątpliwa. Swego czasu był dostępny u nas rewolwer Keseru Defender. Omówmy szerzej wiatrówki sprężynowe. Najbardziej popularne są te ze sprężyną mechaniczną, klasyczne, są tanie, proste, nie wymagają zewnętrznego źródła zasilania. Niestety w tej rodzinie są chętnie skrywane fakty. Otóż pistolety ze sprężyną mechaniczną zachowują się niekulturalnie. Sprężyna po naciśnięciu spustu rozpręża się z dużą siłą, co powoduje drgnięcie wiatrówki. Drobne różnice w chwycie broni pomiędzy kolejnymi strzałami i te drgania powodują, że punkt trafienia się nieco zmienia.
Ogólnie mówiąc, z klasycznej wiatrówki sprężynowej jest najtrudniej celnie strzelać. Oczywiście po treningu wyniki będą się poprawiać, natomiast będzie znacznie trudniej niż gdybyśmy używali wiatrówki na CO2. Po pewnym czasie sprężyna zaczyna słabnąć, co wpływa na coraz mniejszą energię i prędkość śrutu. Jakich mamy członków tej rodziny? Zacznijmy od Browning Buckmark. Jest to jeden z niewielu przypadków, gdy wiatrówka sprężynowa udaje prawdziwą broń. Pistolet jest ładny, niezbyt duży, cena jest niska. Niestety jego przydatność do strzelania rekreacyjnego jest ograniczona małą energią, wynoszącą jakieś 2,5 dżula. Bajkał IŻ-53M to zupełnie inny osobnik, znacznie większy i cięższy, w wersji po liftingu mający prawie 4 dżule energii. Bardzo solidna rosyjska konstrukcja, duża ergonomia, gładkie działanie spustu, długa linia celowania. Dosyć łatwe naciąganie sprężyny. Ogólnie mówiąc polecam, chociaż mógłby być trochę mniejszy. Kolejny na liście jest łucznik WZ-70. Bardzo nietypowa konstrukcja, gdzie tłok porusza się w rękojeści, dostępny jedynie jako używany, niekiedy ma około 50 lat. Jego największą zaletą jest solidność wykonania. Niestety strzela się z niego trudno, łamanie lufy i naciąganie nie jest zbyt przyjemne. Energia to jakieś 3 dżule. Powiem szczerze, że w mojej ocenie to fajny pistolet do kolekcji, ale dziś są lepsze konstrukcje. Idźmy dalej. Weihrauch HW70 to klasyka w niemieckim wydaniu. To jakby doskonalszy IŻ-53M, bardziej kompaktowy, lepiej wykonany, wszystko lepsze. Dlaczego nie jest hitem sprzedaży? Niemal trzykrotnie większa cena niż Iża to jedyne uzasadnienie. Półka cenowa podnosi się dalej i mamy wiatrówkę Webley Tempest. Bardzo kompaktowe wymiary, przyzwoite wykonanie. Energia w dzisiejszych wersjach kalibru 4,5 mm to jakieś 5 dżuli. Spora energia i niezbyt duża masa sprawiają, że jest on dosyć trudny do opanowania. W Polsce to raczej ciekawostka. Kolejna wiatrówka to Diana LP8 Magnum. Nazwa zobowiązuje, mamy jakieś 7 dżuli. Niestety pistolet jest ogromny, około 45 cm długości i waży około 1,5 kg. Jakiekolwiek by nie były zalety, w mojej ocenie jest po prostu za duży. Na koniec zostawiłem najlepsze, Weihrauch HW45. Bardzo dobra jakość, możliwość strzelania z dwoma stopniami energii. Na drugim stopniu energia jak w Dianie LP8 Magnum, a pistolet jest znacznie mniejszy i lżejszy. Miałem go bardzo długo, super sprzęt, którego jedyną wadą jest cena. Przejdźmy teraz do grupy wiatrówek sprężynowych z antyodrzutem. Są one nadal dosyć tanim sposobem na strzelanie, przy czym zredukowany jest problem drgania konstrukcji przy strzale. Pewne wady to nieco bardziej skomplikowana budowa, no i tak jak w klasycznych sprężynowcach, po pewnym czasie sprężyna zaczyna siadać. Najtańszym sposobem zapoznania się z tą rodziną jest zakup pistoletu Blow H01. Teoretycznie wydaje się fajny, niezbyt duży, umiarkowana masa. To, co rzuciło mi się od razu w oczy, to krótka linia celowania, bo szczerbinka jest na końcu lufy, a nie na końcu szkieletu.
Jakość wykonania jest taka sobie, natomiast główny zarzut, jaki mam do tego pistoletu, to brak powtarzalności energii pomiędzy poszczególnymi egzemplarzami. Niektóre mają jakieś 3 joule, a inne nawet 5. Cena jest niska, ale nie mogę z czystym sumieniem go polecić. Kolejny model z antyodrzutem jest droższy, ale nie kosztuje jeszcze majątku. Hatsan model 25. Spory pistolet, bo ma 37 cm długości i waży ponad 1,2 kg. W zestawie dostajemy nakładkę przedłużającą lufę, aby łatwiej go naciągać. Spora energia, bo około 6 jouli. Fajne, dosyć precyzyjne przyrządy celownicze ze światłowodami. Następny w kolejce jest Hämmerli Fire Hornet. Cena o połowę większa, bardzo podobny do poprzednika wymiarami, ale jest cięższy, bo waży prawie 1,4 kg. Chyba wolałbym Hatsana, a za zaoszczędzone pieniądze dokupić śrut, kulochwyt i podobne akcesoria. Ostatni z grupy to Browning 800 Mag. Wymiary i masa to jest już przesada. Długością podchodzi pod pół metra, bo ma 46 cm, a waży prawie 1,7 kg. Energia to 9 jouli. Dobra jakość. Z pewnością jest celny, jednak po dodaniu lunety waży z 2 kg. W mojej ocenie lepiej już kupić karabinek. Ostatnia odmiana sprężynowców to wersje ze sprężyną gazową. Celniejsze niż klasyczne, dłużej trzymają parametry, niestety trochę ciężej się je napina i są trudniejsze w naprawie. Gamo P900 IGT to pierwszy z pistoletów na naszej liście. Jest tani, ma kompaktowe wymiary, waży tylko 0,7 kg, energia to jakieś 2,5 Joula. Oczywiście ambitni projektanci musieli dołożyć coś od siebie. Zobaczcie na tę żółtą szczerbinkę, co za dziwactwo. Generalnie pistolet jest ok, jakość jest niezła. Poleciłbym go młodszym adeptom strzelectwa, o ile dadzą radę go naciągnąć. Starsi będą zawiedzeni małą energią. Kolejny na liście to Crosman Trail Mark II NP. Wiatrówka nie dla dzieci, dwa razy cięższa od poprzednika, długa na 40 cm, energii ponad dwa razy więcej, bo jakieś 6 jouli. Przy tej energii i sprężynie gazowej jest nakładka na lufę. Ostatni pistolet, o jakim chcę wspomnieć, to Hatsan 25 Supercharger Vortex. Nazwa jak statek kosmiczny ze Star Treka. Ponad pół metra długości i 1,7 kg wagi. Wyciąga nawet 9 jouli. Typowa konstrukcja do strzelania na ponad 20 metrów. Dla mnie jednak za duży. Podsumujmy przegląd pistoletów sprężynowych. W mojej ocenie zdecydowanie najlepszą z nich jest HW45. Właściwie mają same zalety poza ceną. Jeżeli zatem macie ograniczony budżet, to polecam Iża 53M. Wiatrówki w rodzaju Hatsana 25 lub tym bardziej jego odmiana Vortex to sprzęt typowo pod strzelanie na dalsze odległości. W odmianie 5,5 mm może on być używany do polowania na gryzonie, ale w Polsce jest to nielegalne.
Przejdźmy teraz do rodziny PCA. Zacznijmy od pistoletów jednokrotnego działania, czyli takich, gdzie sprężamy powietrze raz, a potem oddajemy strzał. Podstawową zaletą jest to, że łatwiej z nich celnie strzelać. Nie mamy rozprężającej się sprężyny, jedynie mały zaworek otwiera drogę powietrzu pod ciśnieniem. Tego typu konstrukcje zachowują stabilną energię, bo nie mamy zużywającej się sprężyny. Minusem jest to, że przygotowanie do strzału jest bardziej czasochłonne niż w sprężynówkach. Najpierw otwieramy dźwignię, potem ładujemy śrut, na końcu zamykamy dźwignię. W praktyce zajmuje to więcej czasu. Do typowych usterek należą problemy ze szczelnością. Objawia się to tym, że nie da się sprężyć powietrza do odpowiedniego ciśnienia, strzały mogą być nierówne. Listę PCA jednokrotnego działania otwiera nam Beeman P17. Jest to bardzo dokładna kopia Weihraucha HW40 za 3 razy niższą cenę. Pistolet jest w miarę dobrze wykonany, bardzo kompaktowych rozmiarów, jak na tego typu konstrukcję, lekki. Generuje jakieś 3,5 dżula. Spust działa bardzo dobrze, przyrządy są ok. Jest to jedna z lepszych wiatrówek, jakie miałem i powiem wprost, za cenę około 200 zł to prawdziwa okazja. Znacznie droższy jest Gamo PR45. Pistolet trochę lepszy niż Beeman, ale o ciut mniejszej energii, bo ma jakieś 3 dżule. Czy warto dopłacić? Ciężko powiedzieć. Następny na liście jest Weihrauch HW40, czyli wzorzec Beemana. Wyraźnie lepiej od niego wykonany, energia ciut mniejsza, bo jakieś 3 dżule. Jeżeli masz kasę, to kupuj, ja bym nie kupił, bo mnie nie stać. Jedziemy dalej. Gamo Compact. W skrócie jest to Gamo PR45, ale dla osób wiedzących, czego chcą. W tym przypadku oznacza to strzelanie jedną ręką do tarczy sportowej. Zobaczcie tylko na chwyt i spust. Najdroższy w porównaniu jest Weihrauch HW75. Miałem takiego. Bardzo dobra jakość, wygodny chwyt, dobry spust. Niestety za tą cenę w mojej opinii jest za słaby, bo ma te standardowe w tym porównaniu 3 dżule. Moim zdaniem to bardzo wysoka cena, ta bardzo wysoka cena nie jest uzasadniona. Teraz przenosimy się do kuzynów PCA jednokrotnego działania, czyli pistoletów wielokrotnego działania. Są one tak samo celne, ale możemy je pompować kilka razy, aby uzyskać wyższe ciśnienie powietrza i energię strzału. Przy czym w większości konstrukcji, aby uzyskać te na przykład 7 dżuli, trzeba pompować jakieś 10 razy. Więc jak widzicie na jakimś odludziu, na łące gościa, co rytmicznie pracuje rękami, to bez skojarzeń, być może strzela z Umarexa Strike Point. Za cenę 200 zł jest to dobra oferta, tym niemniej za około 400 zł można kupić Crosmana 1377, który jest bardziej solidny. Energia taka sama, jakoś lepsza, moim zdaniem można dopłacić. Ostatni w zestawieniu jest Zoraki HP01. Trochę kosmiczny wygląd, ale konstrukcja jest bardzo efektywna, bo wyciąga nawet 12 dżuli. Już przy jednym pompnięciu mamy 3,5 dżula, a rozmiary są dosyć kompaktowe i waży około 1,1 kg. Jest to jedna z najciekawszych propozycji wiatrówki pistoletu. Strzelałem z niego i robił dobre wrażenie. Niestety opinii o problemach z nieszczelnościami też jest trochę, mimo tego polecam.
Podsumowując rodzinę PCA, z czystym sumieniem polecam najtańszego Beemana P17. Jeżeli masz kasę, to kup Weihraucha HW40. Oba nadają się do bardzo przyjemnego strzelania do puszek na 15-20 metrów, jak i są wystarczająco celne, aby poćwiczyć statyczne strzelanie tarczowe na 10 metrów. Do dalszych odległości sugeruję PCA wielokrotnego działania. Tutaj bezpiecznie jest zainwestować w Crosmana 1377. Jeżeli cię stać, pomyśl o Zorakim HP01. Kolej na największą rodzinę wiatrówek, czyli CO2. Ten rodzaj napędu umożliwił zrobienie pistoletów do złudzenia przypominających broń palną. Repliki to najliczniejsi przedstawiciele rodziny. Głównymi zaletami napędu za pomocą kapsułek ze sprężonym dwutlenkiem węgla jest brak konieczności ładowania co strzał, wygląd oraz możliwość bardzo szybkiego strzelania. Niestety są kosztowne w eksploatacji oraz mają gorszą celność niż wiatrówki na CO2 sportowe. Omawiana rodzina dzieli się na jednostki doskonale imitujące działanie prawdziwych pistoletów, czyli wersje z blowbackiem oraz te prostsze bez blowbacka. Zatrzymajmy się przy tych pierwszych, w których zamek jest odrzucany po każdym strzale. Weźmy pod lupę tak zwane klasyczne. Zaczynamy od Umarexa 40 XP. Strzela tylko kulkami, ma maksymalnie 2 joule, magazynek jak długopis, CO2 chowa się w szkielecie. Zabawka. Idziemy dalej i mamy pistolet marki ASG o nazwie CZ75P07 Duty. Nie mylić z pistoletami na plastikowe kulki też zwane ASG. Ten model przynajmniej jest kopią palnego pistoletu. Podobna energia do poprzednika i przeznaczenie. Kolejny na liście to Umarex Walther CP99 Compact. Na rynku jest bardzo długo. Dużo pozytywnych opinii, ale moim zdaniem lepiej dopłacić do wiatrówek firmy Cybergun o nazwie Swiss Arms GSG 92 oraz 1911. To wierne kopie prawdziwej broni, ciężkie, metalowe. Przede wszystkim mają magazynek wyglądający normalnie, bo w nim oprócz kulek jest kapsułka. Dlaczego to takie ważne? Chodzi o symulowanie pracy z prawdziwą bronią. Tutaj rzeczywiście można ćwiczyć wymianę magazynka. Powiem szczerze, że te ostatnie to jedyne pistolety z tej grupy, które bym rozważał. Ale dlaczego w ogóle nie jestem przekonany do tego typu replik? Chodzi o małą energię, celność i problem ze spadającą energią, zwłaszcza gdy szybko strzelamy. Powiem otwarcie, wolałbym kupić dobrą replikę ASG, czyli Airsoft Gun na Green Gas. Można z nich bezpiecznie strzelać w domu, bo energia to 1 joule, a kulka 6 mm plastikowa. Pistolety na przykład firmy Tokyo Marui mają bardzo powtarzalne strzały oraz są dosyć celne. Wracając do wiatrówek, mamy ciekawy wynalazek, czyli pistolety z blowbackiem, ale z magazynkiem bębenkowym. Pozwala to strzelać śrutem Diabolo. Przykładem jest Beretta PX4 firmy Umarex. Niestety wadą jest to, że każdorazowo spustem obracamy bębenek. Powoduje to, że charakterystyka strzału jest zupełnie inna niż w prawdziwych pistoletach. Miałem PX4 i dosyć szybko sprzedałem. Głównie przeszkadzało mi to działanie spustu, ale również pamiętam, że zamek miał spore luzy na szkielecie. No i cienki magazynek, bo CO2 jest w szkielecie. Lepszą konstrukcją wydaje się Glock 17. Ciekawie rozwiązany magazynek z CO2 i miejscem na zapasowe bębenki. Ale tak czy inaczej ja bym tego nie kupił.
Drugą grupą replik są wiatrówki bez blowbacka. Tutaj w ogóle nie rozumiem sensu tych tworów, nie będę ich omawiał. Na rynku jest sporo tego typu konstrukcji, większość jest w miarę tania, te droższe wyglądają nieźle, na przykład Umarex Colt Special Combat Classic czy Baikal MP654K Makarow. Mają ruchomy zamek, ale nie przy strzale. Możemy go sobie po prostu przesuwać ręką. Super! Jeżeli koniecznie chcemy wiatrówkę bez blowbacka, to proponuję skierować się ku bębenkowcom. Za 280 zł kupimy Crosmana Vigilante. Rewolwer wygląda dziwnie, jest duży, a trapa bębenka wygląda śmiesznie. Aby załadować, musimy złamać lufę. To wszystko wydaje się bez sensu, ale co dziwne, to tylko pozory. Konstrukcja ma bardzo dużo zalet. Przede wszystkim jest to celność, niezawodność i energia na poziomie 4,5 Joula. Naprawdę można już ćwiczyć strzelanie do tarczy. Do puszki na 20 metrów też da się trafić. W praktyce dużo fajniej się z niego strzela niż z tych ładniejszych replik do tej pory omawianych. Kolejny jest Anix Skiff A3000, dziś dostępny jedynie jako używany. Wymieniam go jako ciekawostkę ze względu na bardzo ciekawy magazynek. W praktyce jednak miałem tego typu wiatrówki i nie sprawdziły się, szybko się ich pozbyłem. Są mniej celne niż Vigilante, a układ spustowy jest znacznie gorszy. Ostatni na liście jest Umarex CP88. To konstrukcja oparta na tak zwanym wianuszku, czyli małym bębenku wkładanym bezpośrednio do zamka przed lufę. Zatem jest to w praktyce rewolwer. Takich wiatrówek jest kilka, wszystkie strzelają podobnie. Im dłuższa lufa, tym większa będzie energia. Ich największą zaletą jest wygląd, ale działają jak rewolwer, mają jakieś 3 dżule. Moim zdaniem nie są warte tych około 800 zł. Miałem ich kilka, ale po krótkotrwałym zachwycie chętnie wracałem do rewolweru Crosmana, poprzednika Vigilante. Przejdźmy teraz do wiatrówek, które nazywam sportowymi. Dla większości początkujących ich wadą będzie wygląd inny niż typowej broni palnej bojowej, ale po pewnym czasie dochodzi się do wniosku, że takie podobieństwa nie mają większego sensu. Samodzielna konstrukcja jest lepsza, bo od początku można ją zaprojektować pod zasilanie CO2. Listę otwiera Crosman 2240. Co tu dużo mówić, jest świetny. Cena umiarkowana, bardzo duża energia, bo 12 dżuli. Niezły spust, bardzo dobra celność. Szkoda, że jest w kalibrze 5,5 mm. Da się z niego strzelać na 25 metrów do puszek, do tarczy na 10 metrów również. Ma umiarkowane wymiary i wagę. CO2 dosyć szybko schodzi. Kolejny na liście jest Artemis CP400. Wygląd jakby w stylu retro i dużo plastiku. Na dole wystaje śruba do dokręcania CO2, dosyć duży, ale leciutki, bo tylko 0,6 kg. Jest wielostrzałowy, bo ma bębenek i działa jak rewolwer, ale taki niepełnosprawny, bo nie można odciągnąć ręcznie kurka. Bez sensu. Idziemy dalej do pistoletu Love 21. Bardzo prosty, dosyć mocny, bo 4,5 dżula, celny. Ogólnie ma sporo zalet, ale za minimalnie więcej mamy Artemisa CP1M, który jest ładniej wykonany i mocniejszy, bo ma jakieś 5,5 dżula.
Mam Artemisa jakiś czas i wystrzeliłem z niego do tej pory jakieś 3000 śrutów bez usterek. Jest to konstrukcja, która udaje sportowe pistolety wyczynowe do strzelania na 10 metrów. Chwyt jednak pozwala trzymać go w dwóch dłoniach i naparzać do puszek na 20 metrów. W skrócie ma on bardzo dużo zalet. Następny w kolejce jest ROM Twin Master Action. Bardzo ciekawa budowa, można łatwo regulować energię podkładkami sprężyny kurka. Świetnie wykonany i celny. Niestety jest on pistoletem służącym przede wszystkim do strzelania jedną ręką, chodzi m.in. o kształt kabłąka. Do rekreacji są lepsze modele. Na końcu grupy są Crosman 2300T oraz 2300S. Duże i ciężkie pistolety, celne, ale drogie, zwłaszcza w odmianie S. Są bliskimi kuzynami Crosmana 2240. Mają dosyć dużą energię, bo pod 7 Jouli, ale jak na swoje pochodzenie i długą lufę mogłyby mieć z 10. Polecam je tylko osobom, które wiedzą, czego chcą. Jak nie wiesz, czy ci się spodoba strzelanie, to nie inwestuj tyle kasy. Ostatni typ wiatrówek CO2 to tak zwane RAM. Tańsze z listy to Umarex T4E HDP oraz T4E HDR. Oba w kalibrze pół cala. Można strzelać kulkami z farbą, ale też gumowymi i przede wszystkim z proszkiem drażniącym. Mają 11 Jouli. Nie będę jednak przedłużał osądu. Są bezużyteczne do obrony, a do strzelania rekreacyjnego znacznie lepsze są inne wiatrówki. Droższe konstrukcje RAM to Umarex PPQM2 T4E czy TPM1, oba w kalibrze 43 setne cala, więc też sporo. Do obrony nie mają żadnej wartości. Do treningu obycia z bronią palną jeszcze ujdą. Do rekreacji polegającym na celnym strzelaniu są kiepskie. Natomiast jeżeli cierpisz na nadmiar pieniędzy na koncie, to szybko sobie z tym poradzisz, kupując kolejne dziesiątki kapsuł CO2. Podsumowując, odradzam repliki na CO2, polecam tak zwane wiatrówki sportowe, przede wszystkim Crosmana 2240 oraz Artemisa CP1M. Crosman Vigilante też jest godny uwagi. Wiatrówki PCP to królowie w świecie wiatrówek. Łatwo z nich strzelać, niektóre mają bardzo dużą energię, bez problemu można uzyskać limit 17 Jouli. Niestety większość jest droga, potrzebny jest też osprzęt do ładowania w stylu pompki lub butli z powietrzem oraz akcesoriów typu przejściówki. Wyglądają też dosyć dziwnie. W tej rodzinie Artemis PP700 jest prawdziwym dziwakiem. Sprawia to wyjątkowo niska cena jak na pistolet PCP. Umiarkowane wymiary i masa, regulowany spust. Ale bym z niego strzelał. Hatsan ATP1 jest znacznie droższy, ma ponad 40 cm i waży 2 kg. Plusem jest magazynek, ale co strzał musimy przeładowywać dźwigienką. Takiej niedogodności ma niewiele droższy automatyczny Hatsan Sortie W. Budowa niezwykle podobna, ale można bardzo szybko strzelać.
Kolejny pistolet to Weihrauch HW44. Mniejszy i lżejszy, ma magazynek, jakość super, wygląda też fajnie. Niestety cena 3000 zł sprawia, że będę go oglądał na monitorze. Może ktoś da mi z niego strzelić, jak ładnie poproszę. Na koniec zostawiłem wiatrówki będące szczytem osiągnięć ludzkości. To modele Steyr LP czy Evo. Oczywiście inni producenci mają analogiczny sprzęt. Wybrałem te tylko przykładowo. Są to wyczynowe wiatrówki, które bałbym się wziąć do ręki, nie jestem godzien. Podsumowując, wiatrówki PCP raczej jest to sprzęt dla osób wiedzących, czego chcą, mających ukierunkowane zainteresowania strzeleckie. Właściwie dla rekreacji zostaje jedynie Artemis PP700. Reszta jest zbyt droga jak na potrzeby amatorów i zwykle ich, przepraszam, nasze możliwości finansowe. Na żółto mamy rodzinę systemu Brocock. Doskonała jakość to pierwsza rzecz, która rzuca się w oczy. Doskonale emulują broń palną. Niestety strzały nie są zbyt powtarzalne, a ładowanie to prawdziwa katorga. Każdy nabój musimy naładować ręczną pompką, pompujemy po kilka razy. Miałem wiatrówkę tego typu i bardziej cieszyłem się z tego, że naładowałem wszystkie naboje, niż ze strzelania. Posiadałem rewolwer ME38 Magnum. Powiem szczerze, że całą tą rodzinę wymieniam jako ciekawostkę. Wiatrówkę szybko sprzedałem ze względu na wyżej wymienione wady. Pamiętam też bardzo twardy spust, zwłaszcza w trybie DA. ME Bull Barrel to podobna konstrukcja, tylko większa. Oba rewolwery strzelają z energią około 4 Jouli. Ostatnia rodzina chowa się na końcu, ukryta w gąszczu innych wiatrówek, niechętnie odkrywa swoje oblicze. Są to wątpliwej legalności w Polsce wiatrówki hukowe, idealnie odwzorowują broń palną, a może to już broń palna, są dosyć mocne, bo mają około 11 Jouli. Niestety nie są zbyt celne, bo powtarzalność strzałów jest kiepska. Zależy głównie od tego, jaki trafi się nabój hukowy. Keseru K55 i jego odmiany w różnych kalibrach były w Polsce bardzo popularne. Strzelałem z takiego, niestety jakość wykonania była słaba, podobnie celność. Jego lepszą wersją był Zoraki K55. Niestety nie mogę żadnego z nich polecić, głównie ze względu na mętną legalność. Równolegle należy stwierdzić, że do rekreacji są lepsze wiatrówki z innych rodzin, z których nie trzeba strzelać w słuchawkach. Na zakończenie prezentacji chciałbym przedstawić moje propozycje wiatrówek dla początkujących z podziałem na pewne typy osób zaczynających zabawę ze strzelectwem pneumatycznym. Dla tych, którzy nie wiedzą, czy strzelanie się im spodoba, ewentualnie mają ograniczone fundusze, polecam zdecydowanie Bimana P17, bo jest on dobry we wszystkim i tani. Alternatywą droższą w eksploatacji jest Crosman 2240. Tutaj trzeba będzie płacić za kapsułki CO2 i droższy śrut w kalibrze 5,5 mm, jednak pistolet odwdzięczy się celnością i energią. W zestawieniu jest Crosman Vigilante dla osób koniecznie chcących mieć kilka śrutów w magazynku, aby szybko strzelać. Tu macie taką możliwość. Konstrukcja mimo dziwactw jest bardzo udana. Dla osób, które już gdzieś strzelały i chcą zacząć przygodę z pneumatykami, ale wiedzą, że strzelanie im się podoba, planują się w to bawić, proponuję Weihraucha HW45.
Jego jedyną wadą jest cena. Reszta cech to same zalety. Druga opcja to PCP, czyli Artemis PP700, ale jeżeli cię stać, to kup Weihraucha HW44. Dla ludzi, którzy pracują nad oddechem, medytują przy strzelaniu, polecam Artemisa CP1M. Długo Wam zajmie, nim rzeczywiście będziecie potrzebowali lepszego sprzętu do strzelania statycznego na 10 metrów. Na końcu propozycja dla pasjonatów prawdziwej broni, którzy koniecznie muszą mieć coś, co przypomina prawdziwy pistolet. Kupcie coś w stylu GSG Beretty 92, czyli możliwie realistyczną replikę. Odradzam wszystkie wersje bez blowbacka, szybko się znudzą. Prezentowane rady są na bazie mojego doświadczenia. Każdy ma inną budowę ciała, cechy psychofizyczne i oczekiwania. Dlatego najlepszym sposobem wyboru wiatrówki na początek jest chociaż pomacać w sklepie kilka różnych. Mimo tego mam nadzieję, że trochę pomogłem. Dziękuję za słuchanie i oglądanie. Pozdrawiam. Do zobaczenia.